Wiadomość od Boga dla Ciebie dzisiaj. Kochane dziecko, wiem, że trudności i smutek czasami przytłaczają Twoje serce. Wiedz jednak, że jestem z Tobą w każdym momencie, gotów otulić Cię swoją miłością i przywrócić radość do Twojego życia. Nie jestem obojętny na Twoje cierpienie i chcę, abyś zrozumiał, że nie jesteś sam. Kiedy trudności przychodzą, często odczuwasz, że świat Cię opuszcza. Pragnę, abyś wiedział, że ja, Bóg, jestem Twoim wiernym towarzyszem przez całe życie. Moja miłość do Ciebie jest niezmienna, a moje ramiona są zawsze otwarte, aby Cię przytulić w trudnych chwilach. Nie musisz dźwigać ciężaru samotności i smutku, ponieważ jestem tutaj, aby Cię podtrzymać. Pozostań w tym wideo do końca, jeśli wierzysz w moc Boga. Czasami smutek wydaje się niekończący i trudno uwierzyć, że możesz odzyskać radość. Ale pragnę, abyś wiedział, że jestem w stanie obrócić Twoją żałobę w radość. Przyjdź do mnie ze swoim smutkiem, niechaj opuści ciężar z Twoich barków. Jestem Bogiem, który zna Twoje serce i rozumie każdą łzę, którą wylewasz. Chociaż trudności i ból mogą wydawać się nieuniknione, pragnę, abyś spojrzał ponad nie. Widzę Twoją siłę i potencjał, który drzemie w Tobie. Nie pozwól, aby smutek zaciemnił Twoją wiarę i nadzieję. Wiesz, że mam dla Ciebie plan pełen odkupienia i radości. Pamiętaj, że smutek jest częścią życia, ale nie musi go definiować. Jest to tylko chwilowa emocja, która przychodzi i odchodzi. Wierzę, że jesteś zdolny do przekształcania swojego smutku w siłę i mądrość. Ufaj mi, gdy przechodzisz przez tę burzę emocji, a ja prowadzę cię ku spokojnym wodom i zielonym pastwiskom. Niech Twoja wiara w moje prowadzenie i troskę wzmocni cię w obliczu smutku. Pamiętaj, że ja, Bóg, jestem Twój opatrznościowy pasterz, który nigdy Cię nie opuści. Jeśli jesteś zraniony, przytłoczony bólem, zapraszam Cię do schronienia się w moim ramieniu. Tam znajdziesz pocieszenie i pokój, które tylko ja mogę dać. W trudnych chwilach smutku proszę Cię, abyś wiedział, że Twoje łzy nie są daremne. Każda łza, która spływa z Twoich oczu, jest widziana i zbierana przeze mnie. Nieustannie jestem obecny, zbierając Twoje łzy w moim kielichu miłości. Każda łza jest dla mnie cenna, ponieważ oznacza Twoje uczucia, Twoje troski i Twoje pragnienie odmiany. Ale pragnę, abyś wiedział, że smutek nie jest Twoim przeznaczeniem ostatecznym.
Jestem Bogiem, który przemienia żałobę w radość, a popiół w piękno. Jestem w stanie zebrać Twoje rozproszone łzy i zamienić je w promienie nadziei. Przyjdź do mnie z otwartym sercem i pozwól mi naprawić to, co jest złamane. Skomentuj, wierzę, jeśli wierzysz. Wiem, że smutek może być trudny do zniesienia i często powoduje, że czujesz się odizolowany od innych. Ale nie zapominaj, że jestem Bogiem, który jest z Tobą w Twoim samotnym chwale. Chcę wypełnić Twoje serce moją miłością i przywrócić Ci poczucie wspólnoty. Moja miłość ma moc zjednoczenia i uzdrawiania. Niech Twoje serce nieustannie szuka światła nawet w najciemniejszych chwilach. Zaufaj mi, gdy czujesz się przytłoczony przez smutek. Wyznaczam Ci drogę przez ciemność, prowadząc Cię do miejsca, gdzie światło przebija się przez szczeliny. Nie jesteś sam, kochane dziecko. Jestem obok Ciebie, prowadząc Cię z miłością i delikatnością. Kiedy smutek ogarnia Twoje serce, zanurz się w mojej obecności. Pozwól, aby moje słowa przenikały Cię głęboko i dawały Ci siłę. Jestem Bogiem, który jest bliżej, niż się wydaje. Nieustannie wyśpiewuję pieśń nadziei w Twoim wnętrzu, nawet wtedy, gdy jesteś otoczony ciszą smutku. Pamiętaj, że jestem Bogiem, który uzdrawia złamane serca i przywraca nadzieję tym, którzy ją stracili. Pragnę, abyś doświadczył mojego uzdrawiającego dotyku, który zwraca Twoje serce ku radości i spokoju. Ufaj mi, gdy leczę Twoje rany i otwieram przed Tobą nowe możliwości. Niech Twoje serce wzrośnie w mocy i odwadze, aby stawić czoła smutkowi. Niech Twoje doświadczenia związane z żałobą stają się fundamentem, na którym budujesz swoje współczucie dla innych. Przez Twoją własną walkę z smutkiem możesz być światłem dla tych, którzy również przechodzą przez ciemność. Kochane dziecko, wierzę w Twoją siłę i zdolność do przemiany. Nie trać wiary w lepsze jutro, nawet jeśli obecny smutek jest przytłaczający. Jesteś moim dziełem, stworzonym z miłości i dla miłości. Niech Twoje serce odczuwa moją obecność i niech Twoje życie rozkwita w pełni mojej łaski. W trudnych chwilach smutku proszę Cię, abyś zwrócił się do mnie. Wysłucham Twoich modlitw i otulę Cię swoją miłością.
Niech Twoje serce odkryje pokój, który przewyższa wszelki smutek. Jestem z Tobą na tej drodze, kochane dziecko. Niech Twoje serce odnajduje radość w mojej obecności. Amen. Modlimy się razem. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za Twoją nieskończoną mądrość i miłość. W tych chwilach smutku pragnę Cię prosić o mocniejsze uzdrowienie. Wiem, że nie zawsze jest łatwo, ale ufam, że Twoja moc i łaska są większe niż wszelkie cierpienie. Panie, Ty jesteś lekarzem dusz i ciał. Ty znasz każdy ból, każdą ranę i każde zranienie. Zaufam Ci i oddam w Twoje ręce całe moje smutki i choroby. Proszę, spraw, abym mógł odczuć Twoją cudowną moc uzdrawiania, która przynosi ulgę i nowe życie. Wiem, że Twoje plany dla mnie są doskonałe, nawet w obliczu choroby. Przez ten czas chcę się zbliżyć do Ciebie, poszukać Twojej obecności i poznać głębsze tajemnice Twojej miłości. Proszę, otwórz moje serce na Twoją naukę i prowadź mnie wzdłuż ścieżki uzdrowienia. Panie, Ty jesteś źródłem wszelkiego uzdrowienia. Oczekuję z ufnością na Twój dotyk uzdrawiający, który przywróci mi siłę, zdrowie i radość. Otwieram swoje serce na Twoje działanie i oddaję Ci swoje ciało, umysł i ducha. Niech Twoja moc przemienia moje słabości w siłę i pokój. Wiem, że w Twoich rękach leży wszystko, co mnie dotyka. Proszę, dotknij mnie swoim uzdrawiającym dotykiem i przywróć mi zdrowie. Odwróć każde złe rozpoznanie, odrzuć każdą chorobę i przywróć równowagę mojemu ciału i umysłowi. Niech Twoja obecność wypełni mnie siłą, nadzieją i wiarą. Panie, proszę również o uzdrowienie innych, którzy cierpią z powodu choroby. Wspomóż ich, dotknij ich życia i przywróć im zdrowie. Proszę, użyj mnie jako narzędzia Twojego uzdrowienia, abym mógł służyć innym i być Twoim kanałem miłości dla tych, którzy potrzebują uzdrowienia. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoją niezmienną miłość i obecność w moim życiu. Ufam, że Twoje uzdrowienie jest dla mnie dostępne, ponieważ jestem Twoim dzieckiem. Niech Twoja łaska i miłosierdzie prowadzą mnie przez tę podróż uzdrowienia i niech Twoja chwała rozświetla moje życie. W imię Jezusa, który jest naszym Odkupicielem i wielkim lekarzem, składam Ci tę modlitwę. Amen. Mam nadzieję, że ta wiadomość była dla Ciebie inspiracją. Jeśli Ci się spodobała, napisz Amen i podziel się tą wiadomością z kimś, kto również potrzebuje jej usłyszeć. I nie zapomnij zapisać się na nasz kanał, aby otrzymywać więcej inspirującej treści tego rodzaju.
Do zobaczenia następnym razem.